Przy mikrofonie Paweł Zapała, witam i zapraszam na trzeci odcinek mojego minivloga „Na zapałkę, czyli krótko o książce”. Ukazuje się on niemal równo rok od serii ataków terrorystycznych przeprowadzonych przez Hamas na terytorium Izraela. To właśnie 7 października uznaje się za początek wojny w strefie Gazy, która niestety, jak wszyscy wiemy, okazała się tylko wstępem do eskalacji kolejnych konfliktów na Bliskim Wschodzie. Jak przyznaje autor książki, którą trzymam w rękach, po 7 października 2023 roku znacznie trudniej jest rozmawiać choćby o sytuacji na terytoriach okupowanych przez Izrael. Dla wielu jego mieszkańców tematy poruszone w tym oto reportażu stanowią wystarczającą blokadę przed lekturą. A szkoda, bo Jeden dzień z życia Abeda Salamy to pozycja wybitna, której udało się dotrzeć do bardzo szerokiej publiczności, zgarniając po drodze choćby nagrodę Pulitzera za rok 2024. Nathan Thrall, amerykański dziennikarz mieszkający w Jerozolimie, przygląda się w tej książce okolicznościom wypadku autobusu szkolnego wiozącego palestyńskie dzieci. Do zdarzenia doszło na zachodnim brzegu, właśnie w okolicach Jerozolimy, ale w roku 2012. Dlaczego dopiero po 8 latach zdecydował się na poruszenie tego tematu? Zadecydowały względy polityczne. Wiosną 2020 roku premier Izraela Benjamin Netanyahu zadeklarował plany aneksji przez Izrael części okupowanych terytoriów na zachodnim brzegu, co wywołało burzliwą dyskusję w regionie. Nathan Thrall postanowił do niej dołączyć, przedstawiając historię, która częściowo rozgrywa się na terenie anektowanym przez Izrael, a częściowo nie. Takim miejscem jest właśnie miasto Anata, z której pochodzi Abed, a więc tytułowy bohater książki. Poznajemy go w momencie, gdy dowiaduje się o wspomnianym wypadku autobusu szkolnego, którym podróżował jego pięcioletni syn Abed. Gdy dociera na miejsce zdarzenia, widzi tylko szkielet autobusu, a resztkami swojej percepcji słyszy, że większość dzieci została przewieziona do okolicznych szpitali. Abed wyrusza więc na poszukiwanie swojego syna, ale nie będzie to misja łatwa. Znajduje się bowiem po niewłaściwej stronie muru separacyjnego, a kolor jego paszportu, jaki tu odsyłam do książki, nie pomoże mu w przechodzeniu wszelkich punktów kontrolnych. Jest to bowiem również książka o izraelskim systemie kontroli ludności Palestyny. Żeby jednak zbyt prędko nam, czytelnikom, nie wyskoczyły serca, narracja okołowypadkowa, pędząca momentami niczym ciężarówka, która doprowadziła do wypadku, jest przedzielona rozdziałami przybliżającymi nam życiorys nie tylko Abeda, ale i innych uczestników, świadków zdarzenia. Bardzo wyraźnie opisane jest tutaj, co uważam za ogromny plus tej książki, tło historyczno-społeczne, w jakim bohaterowie dorastali.
Uczulam jednak, że liczba wymienionych postaci jest trudna do zapamiętania, ale spokojnie, wszystkie zostały dokładnie rozpisane i zapisane na pierwszych stronach. Zresztą kluczowe nie tylko dla mnie jest tutaj fenomenalne pokazanie perspektywy tychże bohaterów. Thrall pisze tak, że momentami jego książkę czyta się niczym wciągającą powieść. Jeden dzień z życia Abeda Salamy to jednak reportaż, w którym splatają się głosy nie tylko palestyńskich rodziców i ratowników, ale i izraelskich osadników oraz żołnierzy. A propos związywania, gwarantuję, że im bliżej końca tej książki, tym nasze żołądki są coraz bardziej związane w supeł. Zwłaszcza gdy dowiadujemy się, że był jeszcze drugi autobus. Mnie akurat najbardziej ściskało ze złości, że to polityczne decyzje z przeszłości pośrednio doprowadziły do tego tragicznego dnia, w którym oczywiście to nie decydenci ucierpieli, lecz zwykli cywile. Thrall przedstawia ich losy z taką empatią, że absolutnie przestają być dla nas anonimowi, a nam z łatwością, a jednocześnie wielkim bólem przychodzi wczuć się w ich sytuację. Tym bardziej szkoda, że do dzisiaj nie udało się znaleźć tłumacza tej książki na język hebrajski. Podobnie jak autor, wciąż mam jednak nadzieję, że w końcu się to uda. Jeśli podobała Wam się moja recenzja, to pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, a kto jeszcze tego nie zrobił, niech zasubskrybuje mój kanał. Na kolejne wydanie minivloga Na zapałkę, czyli krótko o książce, zapraszam za 2 tygodnie. Natomiast już za tydzień pojawi się nowy odcinek podcastu Zapał do czytania. Serdecznie zapraszam, do zobaczenia, do usłyszenia.